Hej, w tym odcinku chcę pomyśleć, co by mogło być, gdyby nakrapiany liść przeżyła. Otóż, mogłoby się zdarzyć to, że no po prostu na przykład pomógłby jej tygrysi pazur lub inny wojownik, taki bardziej doświadczony w walce z podrapanym pyskiem. Lub podrapany pysk mógł po prostu nie dotrzeć tam. Po prostu medeczka, nie wiem, mogłaby jakoś uciec, zawołać resztę, uratować jakoś tego kocięta. No i to takie tam, ale co by mogło stać się jeszcze? Otóż możliwe, że zostałaby partnerką Ognistej Łapy. Gdy zostałby nareszcie ognistym sercem, zostałoby się niedługo po tej akcji. Najprawdopodobniej, bo możliwe to, że to on mógłby jej pomóc. I przy okazji on by mógł zabić podrapanego pyska w sumie. Możliwe, że nawet mogliby uciec z Kanów, chociaż to raczej mało prawdopodobne, ponieważ Ognista Gwiazda bardzo kochał Klan Pioruna i chciał tam już zawsze żyć, tym bardziej, że w ogóle nikt w niego nie zwątpił. Hmm. Dalej no po prostu mogliby mieć kocięta. Myślę, że rozżarzona skóra byłaby bardzo zazdrosna, a piaskowa burza niekoniecznie, ponieważ no według mojej teorii, którą będę mogła opowiedzieć w innym filmie, ogólnie ona tak naprawdę nigdy go nie kochała. Ale no, ja opowiem w następnym filmie. Możecie napisać w komentarzach, czy chcecie usłyszeć właśnie moją teorię dotyczącą tego nakrapianego liścia i piaskowej burzy dokładnie. Ale no, to będzie w następnym filmie. A otóż, no po prostu byłyby inne kocięta. Jak wiele fanów spekuluje, byłoby to najprawdopodobniej, no wiadomo, um, nakrapiane serce, czy tam coś takiego. Dużo ludzi po prostu łączy ich imiona w całość i no. Ognisty liść, nakrapiane serce, no tak jak kocięta powstały, tak samo jak trochę moi, fotki mojej siostry w sumie, nie moje, ale i tak się czasami nimi posługuję. No, właśnie są takimi dziećmi, które mogły być nakrapianego liścia i ognistej gwiazdy, wtedy ognistego serca.
Ale no cóż, w takim przypadku możliwe, że Piaskowa Burza i jak on się nazywał? Wtedy Piaskowa Łapa i Zakurzona Łapa mogliby zostać partnerami. Choćby na jakiś czas, dopóki nie urodziła się i nie została uczniem Paprotkowa Łapa? Chyba tak, potem Paprotkowa Chmura. Nie urodziłoby się dużo kociąt. Mm, zapomniałam już, jak się nazywały te kocięta, ale no, ogólnie nie urodziłaby się dużo kociąt, a raczej urodziłyby się inne. Myślę, że w takim razie Paprotkowa Chmura mogłaby zostać po prostu karmicielką i nie mieć partnera, chociaż mm, był jeszcze <laughs> paprociowe futro, chociaż on jest już o wiele starszy, chociaż no zakurzona fry... A nie, Zakurzona Skóra też był bardzo już dorosłym i doświadczonym wojownikiem, ale już dobra, pedofilia. Ale no ogólnie myślę, że no, po prostu potoczyłoby się tak, że oni by mieli swoje kocięta. Akcja mogłaby się potoczyć trochę inaczej, ale jednocześnie bardzo podobnie do po prostu normalnej akcji książki. Chociaż hmm, jest jeden problem. Nakrapiany Liść bardzo lubiła być medyczką. Hmm. Chociaż jak wiemy, najbardziej na świecie zawsze kochała Ogniste Serce, czyli Ognistą Łapę, ponieważ nawet mówiła liściastej sadzawce, yy, kiedy pojawiała się w jej snach. Więc możliwe, że po prostu by wtedy nie dość, że ogólnie jeszcze mieli, byłyby dwie kotki, które mogłyby być medyczkami, dokładnie Nakrapiany Liść i Żółty Kieł. No i Różowa Łapa, ale to jeszcze nie ten. W każdym razie i tak, Nakrapiany Liść mogłaby spokojnie w sumie odejść od roli medyczki, ponieważ na jej miejsce mogłaby być Żółty Kieł. Myślę, że Błękitna Gwiazda, która bardzo lubiła jej brata Rudego Ogona, właśnie by się na to zgodziła. Bo w sumie też lubiła raczej medyczkę i ogólnie ten, a medyczka lubiła ją.
W końcu właśnie kiedy dostali przepowiednię o ogniu, to już było wiadomo, że po prostu jak do niej podeszła i żeby tylko posiedzieć i pogadać. No ja się tak za bardzo nie znam, ale moim zdaniem byli po prostu przyjaciółkami z Błękitną Gwiazdą. No i to tak. Na pewno urodziłyby się kocięta, które no po prostu byłyby tymi kociętami takimi jak Wiewiórcza Łapa i Liściasta Łapa, tylko że z innymi imionami najprawdopodobniej i po prostu o delikatnie innym kolorze futra. A najprawdopodobniej po prostu o rudym futrze, ponieważ nakrapiany liść jest szylkretowy. Czyli no, ma taką barwę bardzo mało dominującą. Natomiast ogniste serce ma rudą barwę sierści i to bardzo taką ognisto, czyli taką bardzo przeważająco. Przez co ich kocięta raczej nie będą szylkretowe, ale e, tylko rude. Bo że no i najbardziej to będą raczej kotki. I no, w sumie, nie, w sumie to tak to już trochę się pomieszało mi, ale no cóż, po prostu niestety nie będą to jakieś za bardzo szylkretowe koty, ponieważ ruda barwa futra, nieważne czy matka by była jakaś, nie wiem, też ruda, to na pewno by musiała, ogólnie na pewno nie będą mieć córki, bo żeby była córka, hmm, potrzebny jest i rudy rodzic chyba, oboje rudych rodziców, coś takiego, żeby było, ach, nie, już, już trochę się bardzo pogubiłam w tej genetyce, ale no, wracając już do takiego normalnego toku wydarzeń, co by tam się stało. Normalnie by po prostu miały kocięta, możliwe, że po prostu nakrapiany liść mogłaby odstąpić od roli medyka, a jej miejsce zajęłaby żółty kieł. No a po niej myślę, że nawet może rozżarzona skóra. Chociaż nie wiem, w mojej wersji przynajmniej nie podrapany pysk chciał zabić nakrapianego liścia, a tygrysi pazur, więc może wtedy byłby już wygnany z klanu. Co by było dużo podstawą, żeby próbować zabić medyczkę, która była jeszcze spokrewniona z nim. Była jakaś tam, no na pewno z nim spokrewniona. Pamiętam tam w genetyce, jak patrzyłam, no bo chyba... A, już, już nie wiem, ale no ogólnie tak na pewno byli rodziną.
Myślę, że po prostu no. Nakrapiany liść miałaby z ognistym sercem jakieś tam kocięta. Te kocięta mogłyby po prostu dalej tam żyć. Mm, no i po prostu potoczyłoby się podobnie, tylko że byłyby inne kocięta. No i tyle. Możliwe, że żadna z córek Ognistej Gwiazdy po prostu nie poszłaby tam w tę wielką podróż, a tylko Jarzynowy Pazur by tam poszedł. No i to w sumie tyle chyba. Chociaż nie, Jarzynowy Pazur mógłby się nie urodzić, gdyby w ogóle Tygrysiej Gwiazdy chyba nie było w tamtym momencie. No coś takiego, tak, na pewno. A więc no, nie urodziłby się na pewno Tygrysi Pazur. No i brunatna skóra. Czyli nie byłoby dwóch kotów, które były właśnie tam, w tej, w tej z tych kotów z przepowiedni. Przez to te córki Ognistej Gwiazdy mogłyby też tam być, jedna właśnie z tych kotek. Możliwe, że nawet dwie by poszły, by wtedy Ognista Gwiazda wtedy miał jeszcze gorzej, ponieważ nie jedna jego córka by zaginęła, ale dwie. Myślę, że z klanu Cieniatną na pewno by się znalazł jeszcze jakiś kot. No i dalej by się akcja potoczyła chyba normalnie jak w książce, tylko z jakimiś tam dwoma lub trzema kotkami właśnie, lub kocurami, właśnie no ogólnie dziećmi z Ognistej Gwiazdy i nakrapianego liścia. No i to w sumie tyle by było. No bo nic raczej więcej tak by się nie stało. Po prostu akcja by się toczyła dalej. Piaskowa burza mogłaby być jakimś innym kocurem, ale najbardziej właśnie zakurzoną skórą. Rozżarzona skóra by czuła się może nie trochę smutna i ten. Na pewno by nie uległa wypadkowi, więc rozżarzona skóra zostałaby właśnie nie medykiem, a wojownikiem. Hmm, przez co by w sumie żółty kieł nie była jej jakoś bliska. No i raczej byłaby jej taka obojętna, żądliwa kotko, czy coś takiego. Przez co nie, powsta- nie powstałaby ta cała przyjaźń, ponieważ nie byłoby wypadku, ponieważ no, nakrapiana by powiedziała to wszystko o Tygrysiej Gwieździe i ogólnie by, by musiał odejść z klanu.
No. No i ogólnie to raczej tyle. Chociaż no. No ogólnie, no dalej by się tam toczyła akcja. Z, tylko że z właśnie dziećmi. Właśnie może dzieci tych, tej, tych dzieci właśnie Ognistej Gwiazdy i Nakrapionego Liścia. Którejś właśnie z tych dzieci, tych dzieci no po prostu należał do, należałyby do tej, tej, tej wielkiej trójki. No i znowu bo tam akcja normalnie tak przebiegała, tylko w większości z innymi kotami. No i to w sumie tyle, pa.